Gwardziści podjęli również działalność dywersyjną w mieście i taką najbardziej spektakularną akcją przeprowadzoną w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przez członków Gwardii Ludowej była akcja przeprowadzona dwudziestego czwartego października. Miał to być odwet za powieszenie na Pawiaku w nocy z piętnastego na szesnastego października aresztowanych wcześniej działaczy komunistycznych. Planowano zaatakować trzy niemieckie obiekty. Największym sukcesem tej akcji był zamach na Café Club. O godzinie dziewiętnastej wrzucono przez okno do wnętrza kawiarni wiązkę granatów. Eksplozja raniła trzydzieści osób, w tym trzech policjantów ciężko, jednego cywila oraz kilkunastu żołnierzy przebywających na urlopie. Drugi zamach dokonany w tym samym momencie to był zamach na Mitropę, restaurację przy dworcu głównym. Trzecim celem było Cafe Otto, ponieważ jednak odbyła się tam jakaś uroczystość, była złożona kontrola, więc zamiast zaatakować Cafe Otto, zaatakowano drukarnię Nowego Kuriera Warszawskiego, polskiej gazety legalnie wydawanej za zgodą władz okupacyjnych. Akcja miała głównie charakter propagandowy. Niemcy w odwecie rozstrzelali Polaków. Ofiary były absolutnie przypadkowe. Państwo podziemne, zdając sobie sprawę z tego, że za każdego zabitego Niemca giną Polacy, starało się bardzo starannie wybierać ofiary, bardzo starannie rozeznawać, czy dana akcja ma sens. Komuniści się takimi detalami nie przejmowali. Stefan Korboński pisał po latach. P P R uznała za swój główny wyczyn bojowy w ciągu całej okupacji rzucenie granatu z ulicy ze spacerującego tłumu przez okno do kawiarni Café Club w Warszawie na rogu Nowego Świata i Alei Jerozolimskich, w której siedzieli żołnierze niemieccy nad szklankami piwa i kawy. Naturalnie rzucający granat nic więcej nie ryzykował niż dziesiątki przechodniów, wśród których zresztą natychmiast się ukrył bezpiecznie. Nie znam takiej akcji Armii Krajowej, która byłaby zaplanowana w ten sposób, że całe jej ryzyko spadnie na przechodniów. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.